Może pójdźmy najpierw po tą dziewczynę. O, jak już widać stoi tu. Albo cofnijmy się. Słyszałem, że on może nam dać trochę złota.
Co robisz?
Zajmuję się listą płac. Muszę ją dokładnie sprawdzić. Dobrze obchodź się ze złotem, a ono będzie płynąć. Nie mogę się doczekać, kiedy wreszcie rzucę tę robotę.
Nie chcesz chyba powiedzieć, że wypłaty zostaną wstrzymane.
No, oczywiście, że nie. Chciałem tylko powiedzieć, że wkrótce mnie tu nie będzie.
Co z moją zapłatą?
Twoją nie dostaniesz złamanego grosza.
Co?
Słyszałem, co mówił komendant. Nie jesteś już po stronie inkwizycji, to prawda?
O, kolejną rzeczą, o której wspomnę, to jest to, że będę dodawał wszystkie możliwe punkty w umiejętność cwaniactwo, która rozwija złotousty i dwie równie przydatne umiejętności, takie jak zastraszanie i bodajże... A, nie pamiętam, przepraszam.
Dobrze znasz przepisy, prawda?
Dlatego zostałem płatnikiem.
Więc na pewno wiesz, że ktoś w mojej sytuacji i tak powinien dostać zapłatę.
Zawsze mogę to wpisać w dodatkowe koszty.
O to mi chodziło.
W takim wypadku mogę zapłacić ci do 200 sztuk złota.
O, jeszcze podłe sztuczki. Tak jak sypanie piaskiem w oczy, czy strzelanie z pistoletu w lewej ręce.
I? Spałaś jak suseł?
Tak, gdyby nie to, że suseł nie mógł usnąć i obudziły go krzyki jakiegoś szaleńca. Jak sobie radziłeś przez tyle miesięcy?
Poznałem kogoś. Oszałamiającą piękność zwaną rumem.
Czyli ty i mój ojciec mieliście wspólnego znajomego. <laughs> Bylibyście świetnymi kompanami do picia.
Właśnie.
Czemu potrzebujesz mojej pomocy?
Co tu dużo mówić? To krótka historia. Ojciec zostawił mnie na farandze, tylko z mapą i jedną stroną z dziennika. A drogę do czego wskazuje ta strona? Do skarbu. Nie takiego zwykłego. Do jego skarbu. Brakuje tylko jednego. Na której wyspie się znajduje? Muszę się dowiedzieć.
Wciąż chcesz ukraść skarb twojego ojca?
Nie, my go ukradniemy. Pomóż mi znaleźć skarb, a pomogę ci znaleźć tę broń.
No, zgódźmy się.
Zgoda.
Nie będziesz żałować. Będzie super. Są inni.
Rozbitkowie na plaży?
Niestety.
Tak mi przykro. Dobrze, teraz idź i dokończ swoje sprawy. Spotkamy się na statku. I nie każ mi długo czekać.
Może rozejrzyjmy się jeszcze tutaj, może coś nam zostawiła. No, możemy chyba zregenerować swoje punkty życia. No, tak jak myślałem. Czyli tu już nic nie znajdziemy. No, udajmy się lepiej na ten statek. Może jeszcze pogadajmy z tym facetem w więzieniu. Coś nam może powie.
To uczciwe.
No, nic. Tak jak się spodziewałem. Przejdźmy jeszcze do koszar. Może tam coś znajdziemy. Jak zwykle, umiejętność otwierania zamków. Nic nie ma. No dobrze, wyjdźmy stąd. Skoro tak, udajmy się na ten statek. Może na statku coś będzie ciekawego. Tak jak mówiłem, w takich grach nie ma co mieć żalu do kradnięcia i zastraszania. O, ciekawe. Bo w grach RPG takie umiejętności to podstawa.
Czas stąd iść.
Rozkaz czy nie, lądowanie tutaj było szalone.
Jestem gotowa.
O, ciekawie. O, tam już widzę jakieś pomieszczonko. Może zakradnijmy się tutaj. Nic nie ma, naprawdę? W kajucie kapitana nic nie ma. Są żarty. Sternik.
Wspaniale. Wkrótce będziemy mogli stąd odpłynąć.
No, przejdźmy na drugą stronę statku. O, tu widzę jakieś drzwi są.
Czy nie, lądowanie tutaj było szaleństwem.
Zamknięte oczywiście.
Myślę, a co jeśli odpłyną bez nas?
Myślisz, że mogą?
Wiem tylko, że wolę paść ofiarą rozgniewanego krakena, niż czekać tu na tytanów.
Nic nie mogę zrobić.
Czego chcesz?
Chcę płynąć na Takariguę.
Powiedz to kapitanowi.
No dobrze, już płyniemy na tę wyspę.
Statek jest gotowy. A ty?
Jestem gotowy.
Wciągnąć kotwicę! Postawić żagle! Sternik! Ustawić kurs na Takariguę!
Wygląda na to, że z tą wyspą już skończyliśmy. Długa przygoda to nie była. Zapowiada się ciekawie.
A, wyglądasz niemal przekonująco. Inkwizycja znów cię wyrzuci, jeśli zobaczą cię w tym. Chodź, załoga wyszła. My też powinniśmy. Wątpię, żeby garnizon w Puerto Sacarico miał jakieś pojęcie o piratach. Ale może uda nam się zdobyć wskazówki do wytropienia ich kryjówki. Przygotujmy się do wyprawy.
To pierwsze zdanie to mi wyjęło normalnie z ust.
Nie mogę doczekać się, aż założę normalne ciuchy.
Nie zrobisz tego. Wyrzuciłam je za burtę.
Świetnie.
Co takiego?
Przecież sam nie chciałeś, żeby ktokolwiek wiedział, że należysz do inkwizycji.
Lubiłem to ubranie. To dziwnie pachnie.
O, świetnie, już mamy kompankę.
Posiadanie niewolników.
Z nim pogadajmy.
A, pozbyłeś się munduru. Dobrze, dobrze. Mówiłem chłopakom, że musiałem karnie cię zwolnić. Za nieodpowiednie zachowanie. To nie do końca bezpodstawne wyjaśnienie, patrząc na ciebie. Teraz już nikt nie powiąże cię z inkwizycją.
Co racja, to racja.
Posiadanie niewolników ułatwia życie.
No. Teraz możemy łatwiej tutaj się dostać.
No shit, nie ma tutaj naprawdę nic. O, jak widzę, już jest otwarte wejście na dolny pokład.
Posiadanie niewolników ułatwia.
Może tam sprawdźmy.
A no tak, miło dać mojemu staremu krzyżowi odpocząć.
Wkrótce wyruszamy na wybrzeże Ostrzy.
<laughs> Ciekawe.
Ale oni nie.
O, już może nie zasuwają. A, tu zaczęliśmy. No dobra, w tym miejscu się będę z wami żegnał. Zapraszam do następnego odcinka z serii Risen 2.